Sit down and pay attention.
Long ago, two races ruled over Earth, the peaceful Earth, Earth, humans and monsters.
No, no.
Until on that fateful day, when war had broken out between the two races. The fight was gruesome, with friendships broken and many souls lost. Few in number and weary from fighting, the monsters surrendered.
To the spirit of the
A magic spell sealed them under the land they once called home. Many years later. Mount Ebott, twenty x, twenty-one x. Legends on the surface speak of a mountain from which none return. Cold and wet, a human child sought shelter there from a rainy day. And the rest is history.
history. To the spirit of the night I saw.
Oh wow. Spooky intro.
Thunderswap.
Nie T S wykrzyknik Underswap, bo Team Switch wykrzyknik Underswap, bo Underswap to nie jest ich e, A U, tylko to jest ich wersja tego A U, co nie wersja A U, A U Team Switched.
Okej.
Ma, moje imię to jest, jak się nazywa Anita?
Mm. Żegutko. <laughs> Nie no, nie da się chyba na to. Żeguto. <laughs> Jak Naruto. Żeguto.
Nie mogę O? Czemu nie mogę O?
<laughs>
Aha, mogę tylko Żegutkę. Nie da się więcej.
Żegu, żegu, daj, daj Zeguto, będzie jak Naruto.
Um,
Żegutko. <laughs> Zeguto!
sure, this must be your real name. Or is it? Are you sure? Yes.
No na pewno.
Zeguto. <laughs>
<laughs>
Czara. Czur. O nie. O, widziałaś czerwone oczy? LOL.
No. Czyli to nie my.
A, tylko, tylko, mogę się, ale poczekaj, grafika fajna, ej. To faktycznie do, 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 to jest dobra fangra, ludzie mieli rację. Um, nie mogę inspektować, ale ładne, co nie? Grafika zaawansowana.
No.
To jest żywy kwiat.
To wiesz, już też w jednej grze grafika była ładna, a gra okazała się z dupska.
Ale to nie jest zła gra, bo ludzie mówią, że jest dobra gra. Co to jest w jasnej ciasnej?
A, okej. I believe.
I w ogóle na, na postać chodzi o wiele szybciej. Kto chce czytać?
Make... <laughs> Jezus, jak w szkole. Kto chce czytać?
<laughs> Tak, to, to studiujemy fangry Undertale'a.
It's a makeshift information stand made of cardboard. Czyli my, gra, my nie gramy trikiem.
What? I, I wonder what? What? Okej. Okej. Coś samo się zrobiło. Sa, samo się skipowało.
Welcome to the shop. A, a good human?
Wow, wow. <laughs>
Kut? Co niby, co kut?
Cute.
Wow, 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 good humans.
Human get special discount. Here at them shop have lots of product. Nice product, great product. And for you, best product in underground. Information. Ah, you got no months.
Może będzie information.
Forget, forget, that's okay. Them have different price. Different, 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 different. But that no import. Imp co? Import? Time for them teach yeah yeah. Teach. Oh, look at that soul. Pretty. In underground soul is value. O nie. Sprzedają naszą duszę. Tutaj są, za, za, zamiast morderców są kapitaliści.
Okej. <laughs> Nie wiem, co gorsze.
Everybody want that soul. Yeah, you want that soul, don't you? You want that soul, don't you? So okay. Your soul is the manifestation of your being. Which means it import. But because of this, people try to take soul. Aha, w import to chodzi o very important.
No tak. Jezus, ja nawet
Dopiero teraz się skapłam. Myślałam, że...
nawet ja się
A bo, ale bo import to jest też własne słowo w angielskim, co nie? To znaczy import.
No wiem.
Nie, nie, zastanawiam się, co to jest w import?
Virtual import? Wirtualny import? Import skąd? Import z surface? You gotta control soul with arrow key and dodge attack. Oh no, the attack is on the loose.
Dobrze.
Human, look out for the attack. Wow, human is master at craft, yeah. Good job, expert at sheep. You're not sure. But that's okay, that's just it. More to teach. So, that's your fee stand for love. Love will put underground. You go looking strong, get love to survive, and they want lots of love. So, human price for teachers is, is give them love.
Lots of...
No właśnie. What matter, human finish teach can swear no. But you give your time. How about this? O, muzyka się chyba, muzyka się chyba powolnie koruptuje, wiesz? Te, mi się wydaje, że bo... No bo Underswap to, to jest zamienianie, co nie? Mi się wydaje, że właśnie te, z, z jakiegoś powodu Flowey został zamieniony z Temmie.
O, good thing.
You got gift love, look your promise, stop running from them! <laughs> Mam wrażenie, że zaraz będzie jakiś głupi jumpscare. Oho.
Mm.
So, you wanna give them love, but that you should everything. What's they gonna do? I, I, I. Mm. I'm done trying to bargain <laughs> with you! You waltz in here with a soul like that and expecting to just sit here and do nothing after being without one for so long. Co? Nie ma duszy? If you think the answer is yes. Aha, bo tak, tak są then, then sorry, but you're dead wrong. So do me a favor and give me your soul! Okay.
I.
Howdy, someone out there? Oh, it's him.
Nie mów, że kurwa flag.
Gosh, what a big bummer, yeah? And after we had so much fun, only for someone to butt in. I guess I'm gonna go now. Bye bye for now, human. Boże, ty mi to jest dia... Gorsza, gorsza od Flowey'a, bo tutaj wiesz, że o nie, o, jestem super, a nagle boom, demon.
Czyli co? Stary.
Jeszcze gorzej od Flowey'a.
A tutaj jest, y, no...
Uuu.
Underswap polega na tym, że role postaci są zamienione ze sobą. Fla- w prawie każdej wersji w Fla- y, Asgore i Toriel są zamienieni, wiesz. I tak samo jest tutaj.
Akurat pierwszy raz widzę.
Co?
Za, za, pierwszy raz widzę taką zamianę.
Oh, I... Oh! Ah, you're a human. I haven't seen one of your kind in quite some time. Czyli, za, czyli w, w, w skrócie um, w Underswapie zamiast e, koziej mamusi mamy koziego tatusia.
<laughs> Daddy! Ja Asgora lubię nawet bardziej niż Toriel.
No szko- i to szkoda, bo w fandomie Asgore jest strasznie underrated.
No, ja go, ja go strasznie lubię akurat. Taki. To, Toriel jest spoko, ale... Czekaj, zamknę okno. I apologize for not coming soon and more prepared for that matter. Perhaps I should have placed matters on the flower bed.
Ej, Ta gra, ta gra no joke, ta gra ma lepszą grafikę od Undertale'a i Deltaruna moim zdaniem. Co nie?
No to trochę tak, no.
Ty, że, a, ty, a, ty, a ty jak myślisz?
No taka właśnie jest trochę za, za, za dobra, jak na wiesz. Znaczy za dobra, no niespodziewanie dobra. Zwał jak zwał.
<laughs> Za dobre. <laughs> Tak, bo wszystkie R P G muszą być brzydkie, to jest, to jest zasada gatunku.
No, bo mój mówi, że nie może być dobrą grą.
But I suppose that's neither here nor there. Howdy, my name is Asgore Dreemurr. I come through here every day to tend to the flowers. However, today seems as if it will be an exception. Rise, child. I shall guide you through these ancient halls. <laughs> O, on ma różowy nos! Okej. Okej.
I on wygląda inaczej w swoim modelu chyba overworldowym niż, niż na sprite'cie, niż na sprite'cie walkowym. Bo on ma, bo na, na Overworld on ma bardziej taką koszulkę i taki osobny różowy nos, a na sprite miał taką samą sukienkę jak Tor, suknię jak Toriel.
No.
Welcome to the ruined home, the former capital of monster civilization. There are still some puzzles lying about to be solved and... Actually, why don't I just show you? <laughs> Jaki save point dziwny. Ale save, nie, save point jest dziwny. Cześć. Tak, i, i Chara jest zamieniona, zamieniona z Friskiem. This is going to be a lot to take in, a whole new world of monsters underneath a mountain. Though, despite all of this, the towering walls of Ruined Home fill me with determination. A! Pisze mi, bo, bo ta, pe, pewnie ta osoba wie, wierzy w teorię narratora i myśli, że e, Chara jest narratorem i dlatego, jak, i dlatego myśli, że pewnie, że jak gramy jak, jak już, gdybyśmy grali jako Chara, to musimy mieć narrację z pierwszej osoby, bo, bo to Chara jest narratorem. O, czas, save file, save data to Game Jolt, uh, return. Co to jest za fontanna? To w ogóle jakaś krowa. No cóż, nie powie mi. Um, lochy jakieś. Cześć. On ma różowy nos! O nie, to, to, to głupio wygląda. Co krzyki na zewnątrz? Fajerwerki czy dzieci krzyczące? Nie, chyba dzieci. It's funny, sometimes I forget how small Ruined Home is. Well, I guess that's what comes with old age, eh? So, now that we're here, you may be wondering just why you need to solve puzzles to pass. Soon after the war, we set up these puzzles to deter human invaders. After a while, however, they stopped serving their origin original purpose and became a part of our everyday lives. Nowadays, it's just a tradition to solve puzzles to proceed. So what do you say? Let's give it a shot.
Hit me with your best shot.
A treacherous world lies ahead where truth is blinded by dishonesty. Only by using your wits can you open your eyes. Um...
A. Ho, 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 unfortunately that was not the correct solution. Here, I shall show you. Aha. Pewnie, pewnie coś trzeba było przeczytać według tych. No, I understand if this puzzle may have been confusing. However, as your obstacles show grow the greater, you will need to be prepared for them. I would recommend reading more signs in the future. You shouldn't miss out on vital <laughs> information. In any case, let us continue to the next room. Co tam pisało? I always speak the truth. In order to proceed, you must press me first. Because as the middle switch is a liar. I am a liar. In order to proceed, you must press me second. You must also press the right switch last. Tak, i wiem o co chodzi, no! Ona... Środkowa mówi, że kłamie, ale...
Mhm.
Ale prawa mówi, że środkowa kłamie. Czyli to znaczy, że, pra, że środkowa mówi, pra, mówi prawdę. I dlatego właśnie środkową trzeba będzie przy, przy, prze, prze, trzeba było, będzie, trzeba było dać pierwszą, prawą, e, lewą e, drugą, a trzecią ostatnią. As both the left and right switches are, are, are liars. I will speak of the truth. In order to proceed, you must press me last. No właśnie tak. Be cautious as the rightmost switch is a liar. Now, on to something much easier. To complete this puzzle, you must navigate the two mazes. Just flip the right switches to, to lower the barriers. Flipping the incorrect switch will result in a penalty, so beware.
Okej.
Life is not always as simple as following instructions. We need to make decisions for ourselves and find our own path, okay? If you're ever lost, find your way around your surroundings. And, of course, never be afraid to consider secondary options. Um, nie rozumiem, o co chodzi. O! Heja, hoja, heja, heja, hoja, wydaj ty mi moko moja. Huh. Okej. O! Jakoś do tyłu trzeba będzie iść. Okej. Nie rozumiem. Trzeba przy... Ciekawe mnie, ciekawe mnie jakie, jakie jest to moje stałe penalty, bo do tej pory mi nie... No. No nie da się przejść. Nie rozumiem.
I don't understand. Nie rozumiem.
Dziwne. Rubber, don't be scared.
The signs and your words.
Okej.
Nie rozumiem. No. Ale nie przejdę na drugą stronę. No nie da się, wszystko jest zablokowane. Nie rozumiem. Aha, press! A, mam dojść do tego! Ja myślałam, że miałam przejść na drugą stronę, Boże Święty. <laughs> Aha! Boże. O, Asgore, cześć Asgore. Um. No. Oh, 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 no, human, I'm afraid that switch was not meant to be. Aha. Pen penalty? Huh? Of time which all creatures must face. Now go for your correct. <laughs> uh, jak przejść dalej? Golly, I never knew that humans found such joy playing <laughs> switches. Perhaps I should make that switch dungeon in my home. Oh, what fun that could be for you, human. Um, ale serio, jak dojść do tej ostatniej? Nie da się. Chyba. O, jednak nie. Hey, oh, yeah, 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 yeah. Excellent work. You could certainly have a grasp at how the puzzles work here. Unfortunately, there are obstacles far more difficult ahead. I will explain in the next one. Okay.
Ah.
Ko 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 kozowy tatusiu.
Goat daddy.
No tak, no bo po angielsku na to je cały fandom mówił cały czas Goat Mama. Ah, here we are. Through this door is a very old training room. As you are a human and in the underground, monsters may attack you.
Okej.
Now, don't get the wrong idea. Many monsters are still very bitter with humanity. Either way, you must know how to defend yourself. Would you care for a lesson, child? Okay. Splendid, come along, then. Okay. Ale i tak, i tak musiałabym powiedzieć tak.
When a monster attacks, you will enter a fight. In this scenario, your opponent shall be this training dummy. When you're ready to begin, simply approach it. Okay. Let's begin then. In a battle, you have many options at your disposal. For one, you may act to resolve things peacefully. Show your opponent mercy. Make use of an item. You have... Aha, rozłączyło się, okej. Ciekawe.